Wiesz, mordeczko, trochę Hollywood zrobię.
O, pierwsza runda knockout, dekapitacja.
Dla Popo to jest jeszcze większa presja, kiedy jego wielki włodarz kolega zobaczy, jak jest bity.
Uwaga.
I co to było jeszcze?
I impreza.
I impreza wychodzi z Arabem, no to <laughs> nawet idealnie, idealnie się składa.
<laughs> No.
Nasza trójca tutaj. Wardęga, mixer.
Ja myślę, że to by mogło zatrząsnąć polskim YouTube'em. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku serii Robimy Fame. Maciek Szymczak, zwykły kibic, a dziś razem ze mną Mikołaj Magdziarz, mixer i chyba już ostatnio pan vloger.
Witam serdecznie. Tak jest, pan vloger od niedawna, od, od pewnego czasu pan vloger, można powiedzieć.
Witam serdecznie, witam.
I fajnie by, że tak jakby mocno od razu od początku wchodzimy.
Mam nadzieję, że u nas też dzisiaj będzie chociaż taki jeden smaczek jak w tym pierwszym vlogu na końcu u ciebie. <laughs> Zobaczymy,
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy, jakie pytania tutaj przygotowaliście dla mnie.
co będzie dało się zrobić, ale zanim zaczniemy, to pozwól, że jeszcze zwrócę się do naszych widzów, ponieważ jak w każdym odcinku serii Robimy Fame, mamy dla Was konkurs i moi drodzy Państwo, jedyne co musicie zrobić, to w komentarzu napisać dokładny wynik walki właśnie Miksera z Popo, czyli podajecie rundę i minutę, w której według Was zakończy się walka. Trzy osoby, które prawidłowo wytypują ten pojedynek, otrzymają prezent od Betclica oraz rękawice Fame M M A i koszulkę wybranego zawodnika. A drugą informacją dla Was jest to, że jeżeli jeszcze nie posiadacie konta w Betclic, a jesteście pełnoletni, chcielibyście mieć możliwość typowania gali Fame M M A jedenaście lub innych eventów sportowych, możecie założyć konto ze specjalnym kodem FAME pięćset pięćdziesiąt V I P. Otrzymacie cashback na start aż do pięciuset pięćdziesięciu złotych i oznacza to tyle, że w przypadku przegranego pierwszego postawionego zakładu Betclic zwróci Wam stawkę w formie bonusu minus dwanaście procent podatku aż do pięciuset pięćdziesięciu złotych. Te wszystkie formalności związane z konkursem, z rejestracją mamy za sobą. To możemy już przejść do tych konkretniejszych pytań.
Jasne, jasne, jestem gotowy na wszystko tutaj.
Proszę bardzo, w takim razie rozpocznijmy.
Proszę bardzo.
Tak jak oglądasz Fame, śledziłeś do tej pory, co się tam działo, jakbyś miał wskazać takich dla ciebie najlepszych zawodników albo wyróżniających się, ktoś, kto przykuł twoją uwagę?
Zależy też, pod jakim względem oceniamy najlepszych, bo jeżeli chodzi o jakichś najlepszych zadymiarzy, to na pewno nasuwa się Ferrari, na pewno w topce, jeżeli chodzi o zadymiarstwo. Don Kasjo, no wiadomo, króla by nie mogło zabraknąć tutaj na tej liście.
Mhm.
Jeszcze Polak kiedyś potrafił dobrze przydymić, ale a teraz kurde troszeczkę się spokojny zrobił, no.
Tak. A teraz Polak to już nie ten Polak.
Trzeba, trzeba mu dać tego Ferrariego na gołe pięści, to wtedy może niech się dzieje.
Niech się dzieje. O, widzę, ty już tu się bawisz, jakieś ustawianie kolejnych walk do...
No ja, jest, ja śledzę generalnie Fame'a od dłuższego czasu, nie?
Mhm.
Tam już było coś mówione właśnie o takiej walce. Wydaje mi się, że to było dobre dopięcie tej ich
To już chyba będzie trylogia wtedy, bo to rzeczywiście się ciągnie i cały czas ludzie mają niedosyt emocji, które są między nimi.
trylogii, no. Tak.
A powiedz mi, jak tam już, bo Fame jedenaście, no coraz bliżej, coraz bliżej, jak to z twojej strony wygląda, jeżeli chodzi o te ostatnie szlify?
Wydaje mi się, że okej. No też jakby ja i Popo mamy na tyle krótki staż treningowy, że wydaje mi się, że to może być fajna walka taka właśnie, której w- widzowie oczekują, czyli właśnie bez żadnych jakichś sportowych kalkulacji, tylko wiesz, w pierwszej rundzie tlen się pokończy i tak naprawdę mogą wjechać wiatraki, no nigdy nie wiadomo, ale, ale wydaje mi się, wydaje mi się, że to może być walka pokroju właśnie hejter Zabielski, czyli, czyli coś takiego, co ludziom się spodobało, nie, niekoniecznie ze względów sportowych, ale wydaje mi się, że ani ja, ani Popo tutaj nie damy, nie damy za wygraną.
Albo butle z tlenem w przerwie wiatru. Uuu. Mhm. Muszę zahaczyć o tę ekipę, ale inny, w innym kierunku, bo cały czas wszyscy cię atakują, ekipa, ekipa, ekipa.
O kurde. Jakieś świeże pytanie o ekipę?
I właśnie, zróbmy inaczej. Pytanie, które ty byś sam sobie mógł zadać odnośnie ekipy. Jest coś takiego?
Nie wiem, <laughs> chyba nie, nie zastanawiałem się nad tym za bardzo. Chyba wszystkie pytania zostały zadane.
<laughs> No właśnie, dlatego wiesz, chciałem odbić to w drugą stronę, żebym już ja cię tutaj, jak to się mówi, nie maltretował tą ekipą.
Ale nie, naprawdę tych pytań było tak dużo od czasu, kiedy odszedłem, że chyba naprawdę wszystkie tematy już <laughs> zostały przewałkowane.
A jeszcze, że tak powiem, zostając w temacie ekipy, ale niekoniecznie tamtej ekipy, tylko ogólnie ekipy, która mogłaby się stworzyć wokół ciebie, to gdybyś miał możliwość, albo nawet byś musiał stworzyć taką ekipę, to z kim byś mógł sobie stworzyć taką ekipę, jakichś ziomków takich, żeby się coś działo?
No kurde, to tutaj trzeba od razu, wiesz, myśleć trochę pod YouTube'owym względem. Na pewno Wardęgę bym wziął. Wtedy jesteśmy po prostu czyści wszędzie. <laughs> Wardęga stoi tutaj, plecy, plecy zabezpieczone, spokojnie.
<laughs> Tak, plecy zabezpieczone, nie trzeba się o nic martwić.
Na pewno Wardęga. Lexy może? Bo z Lexy mi się bardzo fajnie nagrywa ogólnie i się dobrze dogadujemy właśnie tak e, od dłuższego czasu tak naprawdę się przyjaźnimy.
Mm?
I kurczę, w sumie się nie zastanawiałem nigdy nad tym, ale wydaje mi się, że takim no trzonem byśmy byli na, nasza trójca tutaj, Lexy, Wardęga, Mixer.
Ja myślę, że to by, to by mogło zatrząsnąć polskim YouTube'em.
A już kiedyś Wardęga coś wspominał u siebie na live, właśnie mówił, że chciałby robić jakąś taką ekipę e, i właśnie zbierać. Na przykład tam wspominał, że wziąłby właśnie Kingę, byłą dziewczynę Friza, e, mnie, kogoś tam jeszcze, tam chyba nawet mówił o Queen of the Black, więc no mogłoby być ciekawie.
Mhm.
Jeżeli Sylwester się odezwie, no to na pewno będzie to do, do przemyślenia.
Tak, daj znać, Sylwek, daj znać w komentarzu, czy, <laughs> czy masz ochotę.
<laughs> Daj znać w komentarzu.
Pewnie słyszałeś o tym, co się wydarzyło na cage'u Ferrari Boxdel, kiedy Ferrari tam założył się z Boxdelem o sto tysięcy złotych, że walka jego nie wyjdzie poza pierwszą rundę.
Tak, tak.
I pierwsze pytanie tutaj jest, co ty uważasz o tego typu dodatkowych zakładach? A druga rzecz, czy ty byłbyś w stanie założyć się o coś? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Kurde, to jest mega ciężki zakład ogólnie. Jak usłyszałem, że Ferrari się na coś takiego porwał, no to <laughs> zdziwiłem się bardzo.
No.
Przed pierwszą walką nie rzucałbym się na jakieś takie zakłady, No bo jednak, jednak nie mam pojęcia, co się stanie. Może być tak, że wiesz, wyjdę do oktagonu i po prostu przejdę do pozycji żółwia, bo przestraszę się tego wszystkiego, wielkich lamp i wszystkich ludzi dookoła. A może być tak, że będę super ultra zabijaką, nie? Nie, nie, nie mam pojęcia. <laughs> Więc na razie, na razie bym się na takie zakłady nie rzucał, ale może w przyszłości, jakby była okazja.
No okej, ale bardziej myślisz, że to są takie kwestie finansowe, czy byłbyś w stanie właśnie y, zakładać się o coś takiego, nie wiem, tam chyba na innej gali też było, że tam, nie wiem, kto przegra, to usuwa Instagram albo coś, czy myślisz, że raczej by się to tylko zamykało w obrębie jakichś tam wynagrodzenia?
Nie wiem, wydaje mi się, że wolałbym chyba po prostu finansowo. To jest coś takiego fajnego, że wiesz, zawsze możesz sobie zrobić fajny clickbaicik na zakładzie o sto tysięcy, a załóżmy, jakbym się założyło usunięcie kanału, no to nawet nie miałbym gdzie zrobić tego clickbaitu, <laughs> więc...
No to już... <laughs> Wyobraź sobie, że zostałeś włodarzem Fame w tym momencie. Ja cię mianowałem na włodarza Fame.
Ulala.
Będę podawał jedno nazwisko jakiegoś zawodnika albo kogoś po prostu ze świata internetu, a ty postarasz się go zestawić z kimś, żeby jakieś z tego walki wyszły.
Okej, dobra.
Na dobry początek, z grubej rury, Nowciaks.
Nowciaks. Nowciaks mógłby z Kabanosem. Z Kabanosem to jest też fotograf. Albo z Przemkiem Pro. Przemek Pro to też fotograf z kolei.
Mhm.
Ja bym go tutaj zostawił właśnie w takiej bardziej, wydaje mi się, fotograficznej walce. Mm, bo tak, mogliby robić zdjęcia na czas.
Tego jeszcze nie było na Fejmie.
Yy, ale nie wiem, Nowciaks, no wydaje mi się, że z Kabanosem. Z Kabanosem bym taką walkę obejrzał, no.
No to mamy pierwsze zestawienie. Mamy y, druga para, ode mnie nazwisko, ksywka Leksiu.
Leksiu. Leksiu tutaj, tutaj musimy kogoś szukać w jego wadze. Mm, może Boxdel? Już było kiedyś mówione coś o tym.
Mm.
Boxdel kontra Leksiu, chociaż Boxdel to kurde ma już jednak chyba troszkę dłuższy staż treningowy od Leksia, więc może fajnie byłoby mu kogoś takiego na przetarcie na pierwszą walkę, jednak kto ma taki sam staż, to nie wiem, może Shio. Shio niech będzie totalnie jakaś szalona walka.
<laughs> O, to, to, to by było.
Shio versus Leksiu, no ja bym to obejrzał chętnie.
<laughs> Już ja nam się powoli ta karta tutaj kształtuje walk. Lecimy w takim razie dalej. Mój drogi, czas na kobietę, a mianowicie Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka.
O kurczę. Z Małgorzatą Kożuchowską.
Samo się to robi. <laughs> Piękne.
<laughs> Tak, to była dobra walka.
Ja to widzę. Okej, no to czas na kolejnego włodarza, panie włodarzu, tym razem Wojtek Gola.
Wojtek, ja bym chętnie zobaczył walkę Wojtka Gola, Wo, Wojtka Goli ze Stiflerem.
O, takie...
To by było dobre. Kiedyś wspólny kanał, teraz może jakieś coś ten.
Mm. Ja myślę, że to też by było dosyć ciekawe i z pewnością ludzi by to intrygowało, jak zakończy się ta walka, no bo Stifler też jest znany z tego, że no, porwał się na Popka.
No, to było fajne. No. Tak, no więc Stifler akurat wydaje mi się, że no tutaj Mógłby też pokazać charakter.
Podoba mi się, powiem ci, że podoba mi się ta nasza karta walk.
Fajna walka.
Czas na kolejnego dziennikarza, była Monika Laskowska, Mateusz Kaniowski.
No to kurde, Hubert Mściwujewski, no oczywiście, tutaj wiesz. To, no to była dobra waleczka, na pewno tutaj wiesz, o, o bycie numerem jeden, jeżeli chodzi o e, dziennikarzy w, o, obok fejmo, około fejmowych.
O. Tak.
Tutaj może, może po prostu albo walka o to, kto prowadzi następną konfę.
<laughs> Takie, nie ma kasy, tylko wiesz, i, i, i na każdej walce, na każdej następnej gali się bijecie, kto prowadzi następną.
Nie ma żadnej garzy, po prostu. Tak, konfę na następnej. Ale tak, no Kaniowski z Hubertem, no znaczy tutaj chyba troszkę yy, przewaga wzrostu ze strony pana Kaniowskiego, ale wszystko da się zrobić.
No ale tam jakby się, wiesz, dobrze najadł yy, Mściwujewski, to myślę, że coś by z tego wyszło.
No. Albo Kaniowski versus dwóch braci Mściwujewskich.
Yy. O, dwa na jeden.
Tutaj można coś pomyśleć. Ale nie, no raczej, no jak już mamy zostać przy jeden na jeden, no to tak, Kaniowski versus Hubert Mściwujewski.
Mamy to. Okej, także panowie, pozdrawiamy was serdecznie i czekamy na waszą walkę.
Pozdrawiamy.
Yy, I ostatnie nazwisko, mój drogi panie włodarzu, mam tu takiego kogoś jak mixer.
Mixer.
Z kim by pan chciał się bić kiedyś?
Z Popo na pewno, w niedługiej przyszłości.
<laughs> No to ja wiem, ale już z perspektywy tego, że jesteś włodarzem i możesz sobie tak naprawdę dobrać każdego.
E... No to ja, ja już mówiłem o mojej walce marzeń, no to powiem teraz to samo, Wardęga, no.
Panie Sylwestrze, panie Sylwestrze, no nie ma na co czekać.
Proste, Wardęga.
Teraz jak mixer jest włodarzem, to już nie, nie można odmówić, tak?
Zapraszam serdecznie, panie Sylwestrze.
No i tym samym skończyliśmy sobie tą naszą pierwszą gierkę. Już niestety...
Czyli mamy już całą galę, więc super.
<laughs> Tak, ja myślę, że naprawdę fantastycznie to wygląda. Myślę, że Fame tutaj może, wiesz, jak jakaś z tych walk dojdzie do skutku, to jakiś procencik muszą nam chyba odpalić, bo to my im to podaliśmy na tacy.
No, tak jest. Numer znacie, jakby co.
Bo właśnie tak dziwnie na waszym face to face Popo wypowiedział się odnośnie tego od jeden do dziesięciu, on powiedział, że rozwaliłby cię na osiem, bo tak mu się trochę nie chce.
Nie wiem, zdziwiło mnie to, szczerze mówiąc.
Jak ty to odbierasz? Bo właśnie z mojej perspektywy to też jak ja to oglądałem i słyszę, no ty tam pewnie, nie? dziesięć, no bo wiadomo, wchodzisz, robisz robotę, a on tak osiem, bo tak... No.
Nie wiem, wydaje mi się, że to jest troszeczkę ze strony Popo coś takiego, że on próbuje zbudować właśnie coś takiego, że on tutaj od niechcenia, że, że troszkę mu się nie chce, w razie jakby po prostu wyrwał szybki knockout, no to będzie mógł powiedzieć, no bo ja w sumie się nie przykładałem za bardzo do treningów, mi się nie chciało, ja chciałem tak na osiem, na dziesięć.
<laughs> Tak.
Ale nie wiem, no nie wiem w sumie, bardzo mnie to zdziwiło, jak usłyszałem osiem, no bo wydawało mi się, że obaj tutaj jesteśmy zaangażowani w stu procentach, po prostu wychodzimy drugiego października na śmierć i życie się napierdzielać, a, a nie, że na osiem, no to jeżeli będzie na osiem, no to lepiej dla mnie.
A nie tak, że ci się nie chce. <laughs> Bo tobie się chce, nie zmieniło się nic, zarycie.
Tak, ja, ja chcę na dziesięć dalej. Myślę, że im, im bliżej, ja to właśnie cały czas powtarzam, że im bliżej tego drugiego października, tym bardziej chcę, więc myślę, że teraz to jest nawet jedenaście.
Okej, lecimy z kolejnym pytaniem i teraz taka kwestia bardziej do wyobrażenia sobie sytuacji, a mianowicie przed tobą ostatnia walka w oktagonie, już nigdy więcej nie możesz wejść do oktagonu i nie możesz stoczyć pojedynku. Ta i nigdy więcej nic. I nie możesz powiedzieć, że Sylwester Wardęga.
Hmm. Okej, dobra. Nie wiem, nie mam chyba takiej osoby jednej konkretnej, którą za wszelką cenę chciałbym pokonać przed całą Polską.
Albo ewentualnie się zmierzyć z kimś, tak wiesz, na zakończenie, bo to wtedy już...
Wiesz, tutaj od razu w głowie się poka- pojawia tylko pokonać, nie? Tutaj nie ma, nie ma, nie ma miejsca na coś takiego, że zmierzyć.
<laughs> A to...
No pokonać, kurde.
<laughs> Dobrze, dobrze, zwycięzca.
Tutaj wiesz.
Mamy, proszę Państwa, zwycięzcę.
To, to jest, bo ja od razu jak podpisywałem kontrakt na walkę, myślałem sobie, że tu muszę wejść po prostu Don Kasjo mentality, nie ma miejsca na przegraną w głowie, no i, i tak staram się myśleć, nie? W sensie unikam totalnie jakichkolwiek y, myśli typu przegrana. Nie mam jakby, nie mam czegoś takiego.
Mhm.
Nie, cały czas jak wizu- wizualizuję sobie tą walkę, to jakoś cały czas pojawiają się tylko takie wizje, w których to ja okładam przeciwnika, w których to ja jestem na przeciwniku. Nie wiem, mam nadzieję, że tak będzie. Znaczy wiadomo, nie lekceważę i jestem gotowy na wszystko, ale, ale raczej, raczej tak.
Ale... Ale to co powiedzieliśmy, chce ci się i jesteś pewny siebie.
Chcę, tak jest. Więc kurde, nie wiem, jaka to była osoba. Powiedzmy, że Kruszwil. Kruszwil y, w ramach y, po prostu tutaj y, za minimajka. Niech Kruszwil zmierzy się z kimś swoich rozmiarów w końcu. I, i ja potem już mogę odejść, jak go pokonam, to wiesz, już mogę.
Bardzo proszę.
Ale tak jeśli chodzi o jakichś y, twórców, influencerów w mojej wadze, czy coś takiego, no to wydaje mi się, że z każdym mógłbym wyskoczyć.
No i wiemy, żebyś był pewny siebie.
Tak.
No i to mi się podoba. W takim razie przechodzimy płynnie do kolejnej takiej zabawy, gry, można to powiedzieć, a mianowicie, mój drogi, Fuck, Marry, Kill, edycja Fame M M A, z tym, że troszkę minimalnie zmienione zasady i tutaj ja wskazuję trzy osoby, a ty wybierasz, z kim udałbyś się na imprezę, z kim poszedłbyś na sparring, no i niestety komu zakończyłbyś karierę w Fame M M A.
O kurczę, no dobra, no dobra.
Bawimy się, lecimy.
Miejmy nadzieję, że nie będą aż tak ciężkie zestawienia.
No sprawdźmy. Pierwsze z nich Popo, Boxdel, Popek.
O kurczę, no to kończę karierę Popo, zresztą drugiego października, zapraszam serdecznie, bo wiele od tego, od tej opcji nie będzie się różniło. E, ogólnie to z Boxdelem już imprezowałem, więc to już jakby mam odhaczone.
Mhm.
No to impreza z Popkiem, no i pozostaje sparring z wielkim włodarzem, no. Ja i tak gadałem z Boxdelem na temat tego, że właśnie kiedyś trzeba zrobić sparring, więc, więc wychodzi idealnie. No to, to pierwsze zestawienie, check.
Okej, mamy to. W takim razie drugie. Oj Wojtek, Smolasty i Adrian Polak.
Polak się już nawalczył, już tyle miał walk. To chyba nie będzie mu smutno, jak się mu skończy karierę.
Myślę, że nie.
Myślę, że tutaj chłopacy po prostu jeszcze, w sensie chłopaki Smolasty i Oj Wojtek jeszcze tutaj mają dużo do pokazania na gali. E, Dopiero tutaj pierwsze walki. Mm.
Tak samo jak wcześniej, imprezka tutaj z Ojwojtkiem już zaliczona została i to nie raz.
Mhm.
E, więc imprezka ze Smolastym, no i sparring z Ojwojtkiem. I to też myślę, że kiedyś nastąpi, bo już się tam umawialiśmy na coś.
No to pięknie, na razie nam się układa chyba raczej bez jakichś większych problemów. W takim...
Jest gituwa i teraz pewnie będzie najbardziej <laughs> hardkorowe zestawienie.
<laughs> No, zobaczymy, zobaczymy, czy to ci zaskoczy, czy nie.
No.
Otóż Norman Parke, Amadeusz Ferrari i Don Kasjo.
Idę na imprezkę z Normanem. Hmm. Sparring z Ferrarim. Ciekawiłoby mnie to, czy, czy to wytrzymam.
No.
I generalnie, no i kończę karierę Don Kasjo chyba. Sorki Casio. Nie mam nic do Casio. Po, poza, poza szacunkiem, rzecz jasna.
Ale komuś karierę skończyć trzeba.
E, I a komuś trzeba karierę skończyć tutaj. Sorki.
<laughs> Okej, lecimy dalej. Dubiel, Wardęga i Błoński.
Kurczę, tutaj jest ciężki temat, ale na pewno sparring z Wardęgą.
Mhm.
Imprezka z Marcinem, bo Mar- z Marcinem imprezki są zawsze bardzo ciekawe. No i niestety tutaj zostaje Kacprowi zakończyć karierę, chociaż według mnie bardzo, bardzo się zajawił w to, no i generalnie bardzo fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o jego freak fighty i ogólnie ten jego poziom, który tak poszedł do przodu. Ale no niestety, niestety, komuś trzeba tu skończyć karierę. Sorki, Kacper.
<laughs> Mamy to w takim razie. Przedostatnie zestawienie. Tutaj troszkę namieszane, a mianowicie Hater, Arab i Kizo. <laughs>
<laughs> Okej. Sparring raczej tutaj tych dwóch e, ostatnich wymienionych panów bym w sparingu unikał, więc no hejter, <laughs> wychodzi na hejtera.
Mhm.
Skończyć karierę no to chyba Kizo, bo jednak wydaje mi się, że Arab ma większy potencjał pod takim względem, że no on tutaj tak naprawdę wszystkie pasy chyba mógłby zdobyć. No i... I co to było jeszcze?
I impreza wychodzi z...
I impreza wychodzi z Arabem, no to <laughs> nawet idea, idealnie się składa.
<laughs> No, proszę Państwa, trzy panie mam dla Ciebie.
O, proszę.
Zusie, Marta Linkiewicz i Way of Blonde.
Sparring może z Way of Blonde, chociaż pewnie dostałbym wcirki. Skończyć karierę Zusie, przepraszam, nie znam Zusie niestety. I imprezka z Martą Linkiewicz, no. Oczywiście tutaj wybór prosty.
No i mamy to. No i zakończyliśmy kolejną zabawę. Wydaje mi się, że ci, co zakończyłeś im karierę, to będą cię omijać z daleka, żeby na pewno tak się nie stało.
Aj, sorki.
YouTube u ciebie to jest podstawa.
Tak jest.
Teraz y, Fame M M A, czyli jakiś tam y, kontakt ze sztukami walki. A jest coś jeszcze dalej, co nigdy nie robiłeś, a chciałbyś kiedyś w życiu spróbować? I...
Kurde, wydaje mi się, że wiele jest takich rzeczy, w sensie wiele rzeczy też takich Na YouTubie, których jeszcze nie zrobiłem, a które chciałbym zrobić.
Mhm.
Może nie będę zdradzał, co to jest, ale ogólnie to chodzi mi o rozwój własnej marki i rozwijanie jej na różnych płaszczyznach, a nie zatrzymywanie się tylko na tym, żeby to jednak były tylko filmiki na YouTubie, tylko już sobie też coś tam kminię, żeby na jakichś innych płaszczyznach też działać i przenosić, żeby mixer pojawił się nie tylko na YouTubie.
Mhm. Bardzo luźne, szeroko pojęte pytanie. Co cię w życiu rozśmiesza? Co cię bawi? Z czego masz bekę najbardziej tak, nie wiem, co u ciebie sprawia taką radochę?
Nie wiem, ja mam coś, ja mam tak w życiu, że generalnie chyba nie śmieję się jakoś mega dużo, a jak już się śmieję, to z takich głupich rzeczy, totalnie takich błahych, głupich rzeczy, w sensie na przykład wyskoczy mi jakiś mem, który kompletnie, no w sensie w większości osób nie bawi, a mnie <laughs> akurat bawi.
Mhm. Ale...
No i to jest taki, nie wiem, ciężko określić taką jedną rzecz, ale ogólnie no to jak jestem, jak jestem ze znajomymi, no to ze wszystkiego potrafimy mieć bekę, ale tak właśnie jak na przykład siedzę sobie sam, no to bardzo, bardzo różnie i bardzo dziwne rzeczy potrafią mnie rozśmieszyć.
No okej, a w, w drugą stronę, co, jak to mówią, mrozi, albo tak, wiesz co, no, albo cię denerwuje też wręcz, aż tak?
Co mrozi? Kurde. Nie wiem, nie wiem, to jest coś takiego właśnie bardziej... Denerwować to na pewno nie denerwuje, bo to jest trochę takie moje guilty pleasure, szczerze, szczerze mówiąc, właśnie oglądanie jakichś takich mega mrożących YouTube, YouTube creatorów.
<laughs>
Powiem ci, Lil Masti, Lil Masti mnie generalnie, w sensie jej postać sceniczna przed każdą galą <laughs> mnie mega mrozi.
Mhm.
Ale no, jest miejsce oczywiście dla, dla takich osób, więc fajnie, że to się sprzedaje i tak dalej i że Aniela sobie tam y, karierę kontynuuje, ale no czasami, czasami mega mrozi.
No, tak, taki, taki mamy klimat, taki mamy styl, co zrobić. Czasami też coś pomrozi. A powiedz mi, jeżeli chodzi o fame i tą społeczność, taką całą fame wszystkich zawodników, to z kim masz taki najlepszy kontakt?
Z Wojtkiem, bo teraz mamy w sumie na tej samej gali walkę. Ja jego tak naprawdę znam najdłużej ze wszystkich zawodników. Nie, Boxdela znam najdłużej.
Mhm.
Mm, ale Boxdel jest Team Popo, no to wiesz, my tam za bardzo nie gadamy, bo jeszcze czasami, wiesz, sypnie jakąś informacją za dużo i...
No, tam właśnie. Jak ty właśnie do tego podchodzisz, że to wiesz, on tam siedzicie tu niby ziomki, ziomki, a on tam wszędzie na streamy do nich jeździ, tańczy brzuchem <laughs> i w ogóle.
No nic, no. No właśnie, ten, gdyby nie ten taniec brzuchem, no to jeszcze bym wytrzymał, <laughs> ale przesada.
<laughs>
Nie no, spoko. Myślę, że dla Popo to jest jeszcze większa presja, kiedy jego wielki włodarz kolega zobaczy, jak jest bity.
I będą leżeć razem i będą płakać później.
Tak, Popo zresztą mówił, że nie ma czego szukać w Xayoo Industries ogólnie po przegranej ze mną.
Byłaby jakaś walka albo jakieś twoje zasady, które byś chciał przełożyć albo zaproponować, żeby wdrożyć do fejmu?
Może nie wiem, może jakieś dodatki w stylu Zawodnicy są ze sobą spięci na przykład za rękę pasem i żeby nie mogli od siebie odchodzić więcej niż dwa metry na przykład, nie?
No. No, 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 coś tu się kształt, panie włodarzu.
No coś, coś tego typu. Jeszcze, jeszcze wiesz, ten pas mogliby wykorzystywać jakoś do swoich jakichś niecnych zagrywek. No i no, to myślę, że było, mogło być spoko, no coś tego typu.
Wydaje mi się, że możemy sobie przejść do typowania całej karty walk Fame jedenaście.
O, dobra.
Piotr Szeli-Szeliga, Krzysztof Fericze.
Kurczę, ja nie wiem totalnie, jak wygląda y, w akcji y, Fericze.
Mhm.
Spróbujmy wujaszka Fericze.
No to proszę bardzo. Lecimy dalej. Krycha U F C i Sasza.
Krycha. Krycha. Wydaje mi się, że Krycha, bo to jest coś takiego, że on no długo, już długo trenuje i też jest na pewnym poziomie, który tam dla takiego freakowego zawodnika, który wchodzi e, tak naprawdę z troszkę innego miejsca niż sala typowo z oktagonem, może być ciężkim jednak zawodnikiem.
Mhm.
Wiadomo, że w mediach to różnie wygląda przed, y, przed ich walką, mm, ale wydaje mi się, że Krycha.
Filipek i Ferrari. sto tysięcy złotych w pierwszej walce, w pierwszej rundzie jest, natomiast kto ostatecznie zwycięży w tym pojedynku według ciebie?
Tutaj nie wiem totalnie, to jest dla mnie walka, zagadka, ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że Filipek.
Okej, ciekawie.
Wydaje mi się, że Filipek, bo on jest jednak, kurde, bardziej sumienny z tymi treningami tak naprawdę, no nie wiem, czy Ferrari coś trenował ostatecznie, czy nie trenował, czy jego jakby głównym <laughs> treningiem był trening medialny z, przeciwko mistrzowi w kickboxingu.
Teraz widziałem, że dużo na pokerze trenuje. Natomiast nie wiem, jak się to przenosi właśnie, jeżeli chodzi o M M A i walce, walkę w klatce.
Tak, tak, no. Jednak stół pokerowy troszkę inny kształt niż oktagon, więc wydaje mi się, że Filipek, możemy na Filipka dać, no.
Okej. Potężny włodarz. Boxdel kontra maksymalnie.
Tutaj też to jest ciekawe zestawienie, ze względu na to, że Boxdel jednak coś tam już trenował wcześniej, związanego z M M A. Nie wiem jak Maksym, czy teraz coś dopiero u niego zaczęło, ale,
No, chodzą słuchy, że tam on też jest w mocnym treningu.
ale jednak, no właśnie, on jest też w sportowym trybie życia tak naprawdę od lat, więc tutaj, tutaj to jest, powiedziałbym Boxdel, ale jest za popo, więc maksymalnie.
A masz ty, a masz. <laughs> Okej, Marcin Malczyński, Arkadiusz Tańcula.
Zarówno pewnie Arek, jak i Marcin chcieliby się po swoich ostatnich walkach trochę pokazać generalnie swojego skilla. To może być bardzo wyrównana walka, ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że bardziej tego zwycięstwa głodny jest Malczyński. Dlatego na niego tutaj postawię.
Way of Blonde, Patrycja Wieja. Jedyny pojedynek kobiet.
No tutaj oczywiście jestem po stronie y, mojego klubu, czyli Patrycja Wieja, bo razem sobie trenujemy i też zresztą widzę, jak to u niej wygląda, więc myślę, że Patrycja.
Kolejna walka Smolasty kontra Miły Pan.
To jest totalna zagadka dla mnie, szczerze mówiąc. Znaczy wiem, z tego co wiem, to Smolasty chyba trenuje trochę więcej, ale tak, obaj, no, no właśnie, obaj koncertują cały czas, do tego to jest i u jednego, i u drugiego pierwsze wyjście do oktagonu, Nie wiem, może, może przeważy ten nieco większy staż u Smolastego, więc dam Smolastego.
Ale obaj są w trasie koncertowej, cały czas koncertują, także... Walka wieczoru według karty Borys Mańkowski, Norman Parke.
Wydaje mi się, że Borys, że będzie chciał się, chciał to odkupienie wyrwać jednak i sfokusuje się na tym na tyle, żeby wygrać. No, tak mi się wydaje.
No i ostatnie, decydujące starcie. To, że wygrasz, to już wiem. To już może pytanie, w której minucie, w której rundy? Gdzie?
Kurczę, może nie będę tutaj tak przed pierwszą walką aż rzucał, że
O, pierwsza runda knockout, dekapitacja.
e, no i kurczę, nie wiem, no powiedzmy, że wygrana w trzeciej rundzie.
W trzeciej rundzie. Czyli dasz jednak Popo trochę tam się zmęczyć mocno i...
Tak. Tak, wiesz, mordeczko, trochę Hollywood zrobię. <laughs>
<laughs> Tak, no wiesz, żeby się, wiesz, ludzie, którzy wykupią pay-per-view, żeby mieli co oglądać, żeby za szybko nie poszli spać tego wieczoru.
Tak, tak. No właśnie.
Was zapraszamy serdecznie, żebyście w komentarzu pisali swoje typy, jeżeli się zgadzacie, bądź też nie, dajcie o tym znać. No a tymczasem wydaje mi się, że mogę cię zaprosić na nasz pomiar siły i ciekaw jestem, jak wygląda twoja siła, także zapraszam serdecznie.
Czekałem na to. <laughs>
Oczywiście ubierz sobie rękawice.
Dobra.
Na spokojnie zrobimy sobie kilka prób, bo mm, wyczuć tę czujkę też nie jest łatwo. siedemdziesiąt dziewięć kilogramów.
No i można, można lepiej, ewidentnie można tutaj lepiej to zrobić.
Tak? Czujesz, że można lepiej?
Czuję, że można lepiej, no tak nie siadło to chyba.
O, to bardzo proszę. Pan mixer i jego siła ciosu, uwaga. sto kilogramów równe.
Uuu.
To mnie, mnie już nie ma. Mnie już nie ma, także mamy to, no myślę, że to jest taka wyższa pozycja, jeżeli chodzi o kto tutaj był i jakie wyniki osiągał, także...
Czyli, czyli jednym słowem Popo ma się czego bać.
Jak to wyglądało u ciebie wcześniej, jeżeli chodzi o twoje poczynania ze sportem?
O kurczę, w ostatnich latach, o, w ostatnich latach to ten sport naprawdę sobie gdzieś tam, gdzieś tam był, ale bardzo, bardzo, bardzo daleko, tak.
Były? Nie było? W jakichś gierkach może co, co najbardziej.
Sport to był w fifie najczęściej, albo ewentualnie jeszcze w U F C jak się zagrało.
Uh-huh.
Odkąd pamiętam, od najmłodszych lat do gdzieś tam czternastego, piętnastego roku życia, ja cały czas grałem w piłkę, więc teraz akurat jeszcze śledzę poczynania Manchesteru United po transferze Ronaldo, bo jestem mega fanem Ronaldo.
Paka się zrobiła tam w United.
Tak, teraz jest tam solidnie, naprawdę. Ci, myślę, że tych dwóch Portugalczyków tam może z przodu naprawdę namieszać w tym roku.
Mm, dzieje się. A jeżeli chodzi o twoje dzieciństwo, jakiegoś sportowego idola, to...
Ronaldinho, Ronaldinho, sto procent, Ronaldinho Gaucho, oczywiście.
Niby łatwe, niby trudne, ale jakże szerokie pytanie, panie mikserze, jak żyć?
Jak najszybciej. <laughs> Nie wiem, no, tak żeby być szczęśliwym, żeby być dobrym człowiekiem.
Nie skurwić się. I esa.
Yes, a moi drodzy Państwo, tego wszystkim życzymy, jak również nie zapomnijcie o naszym konkursie, w którym przypominam trzy pierwsze osoby, które prawidłowo wytypują czas walki Mixera z Popo w komentarzu, podając obok swój betclicowy nick gracza oraz subskrybując kanał, zostawiając magiczną łapkę w górę, wygrywają oficjalne gadżety z Fame M M A oraz prezenty od Betclica. A dodatkowo, jeżeli uważacie nieco inaczej o typowaniu całej karty walk Fame jedenaście, bądź zgadzacie się z typami Mixera, a nie macie jeszcze konta na Betclic Polska, a chcielibyście je założyć, to używając kodu FAME pięćset pięćdziesiąt V I P otrzymujecie zakład bez ryzyka aż do pięciuset pięćdziesięciu złotych. I pamiętajcie, że gra u bookmachera możliwa jest tylko dla osób pełnoletnich. Jeżeli obstawiacie, róbcie to odpowiedzialnie, tylko u legalnego bookmachera z polską licencją, taką właśnie jak Betclic. I od nas na dzisiaj to wszystko. Mixer, serdeczne dzięki.
Dzięki bardzo.
Mam nadzieję, że bawiliśmy się dobrze. Tutaj troszkę rozrywki, jakichś takich luźniejszych pytań. Nie za dużo tej ekipie nie było, bo <laughs> temat przewałkowany.
Było tak ze smakiem.
Tak, także jest okej. Dziękujemy serdecznie i widzimy się w kolejnych odcinkach.
<laughs> Dzięki.
Do zobaczenia.
Siemanko.